Więc uczyłeś się całą noc do egzaminu, zdałeś go śpiewająco, korzystając z dobrodziejstw swojej pamięci krótkotrwałej i wracasz do domu z miłym poczuciem, że świat należy tylko do ciebie i udało ci się wszystkiego nauczyć tak szybko. Obawiam się, że wiesz, co z tej wiedzy zostanie w przyszłym tygodniu, a mogłaby się przydać, na przykład do maturki. Ale chyba nie będziesz uczył się regularnie, to stara nauczycielska gadka, a do tego nie działa. Oczywiście, że nie. Ale jest coś, co może pomóc twojej pamięci długotrwałej, a to nazywa się Spaced Repetition. Cześć wszystkim, ja jestem Krzysiek, jeśli jesteś nowy na kanale, robię w tym roku gap year, żeby przekonać się, jak efektywnie się rozwijać bez szkolnego czy uczelnianego bata nad głową, a tematem dzisiejszego odcinka jest coś, co bardzo często pomijałem w całej swojej szkolnej przygodzie. Każdy z nas intuicyjnie wie, że trzeba powtórzyć materiał po kilka razy, żeby naprawdę się utrwalił, ale mało osób zadaje sobie pytanie, w jakich powinniśmy to robić interwałach. Technika, która to warunkuje, nazywa się Spaced Repetition, co przetłumaczone na polski brzmi mniej więcej powtórki w odstępach. Będę używał angielskiej wersji, bo brzmi jakoś tak płynniej. Cała idea Spaced Repetition opiera się na psychologicznym fenomenie, zgodnie z którym im większą nasz mózg musi wykonać pracę, aby coś sobie przypomnieć, tym silniej ta informacja jest kodowana w naszej pamięci długotrwałej. Jest to opisane w książce How We Learn Benedicta Careya mniej więcej w ten sposób. Some breakdown must occur for us to strengthen learning when we revisit the material. Without a little forgetting, you get no benefit from further study. It is what allows learning to build, like an exercised muscle. W wolnym przekładzie oznacza to, że żeby się czegoś nauczyć, musimy to zapomnieć. Okazuje się, że zapominanie to kluczowy element zapamiętania czegoś na dłużej, dlatego uczenie się regularnie poprzez codzienne powtarzanie materiału jest wbrew pozorom dość nieefektywną techniką, już zupełnie abstrahując od tego, że jest to zupełnie niewykonalne. Pewną wizualizacją całego założenia jest tzw. Forgetting Curve, czyli krzywa zapominania, która obrazuje wykładnicze tempo zapominania przez nas informacji, w sensie z wykresem przypominającym funkcję homograficzną albo okres połowicznego rozpadu, jeśli mówi Wam to coś więcej. Forgetting Curve wygląda mniej więcej tak i większość z nas ma z nią styczność w momencie, kiedy kilka dni po egzaminie próbujemy sobie przypomnieć, co na nim w ogóle było. Okazuje się, że najlepsze, co możemy zrobić, to przerwać spadek mniej więcej w połowie, tuż przed zapomnieniem znaczącej części materiału. Wtedy wykres znowu wędruje do góry, ale wygląda już trochę inaczej i to jest właśnie powód, dla którego uczenie się codziennie nie jest aż tak efektywną techniką, jak uczenie się w nieco większych odstępach. Musimy zauważyć, że kiedy powtórzymy to znowu dzień później, spadek jest o wiele niższy, czyli nie zapomnimy wystarczająco dużo, aby powtórzona informacja zakodowała się w naszej głowie jak najmocniej się da. Zamiast tego powinniśmy odczekać około 3 dni, aż wykres znowu osiągnie mniej więcej ten sam poziom co poprzednio i na dokładnie wtedy zaplanować sobie powtórkę. Wtedy całość wędruje znowu do góry i wygląda mniej więcej tak. A kontynuując dodawanie coraz większych odstępów, w pewnym momencie osiągniemy moment, w którym dana informacja przestanie poddawać się typowym dla zapominania procesom i zostanie z nami na dłużej. Oczywiście każda z tych powtórek powinna zostać zrobiona przy użyciu techniki Active Recall, bo chodzi właśnie o to, żeby nasz mózg wysilił się trochę w celu przypomnienia sobie tego, czego chcemy się nauczyć.
Nawet jeśli nie znajdziemy odpowiedzi, to sam wysiłek włożony w poszukiwanie jej jest o wiele efektywniejszy niż zobaczenie gotowego rozwiązania. Jeżeli nie widzieliście filmu o Active Recallu, to zdecydowanie polecam zapoznać się z nim przed dalszym oglądaniem. Link gdzieś w prawym górnym rogu. Jeśli wiecie już, dlaczego nie powinniśmy absolutnie czytać wielokrotnie tego samego tekstu, przejdźmy dalej. Spaced Repetition to zdecydowanie coś, co chciałbym, żeby ktoś powiedział mi wcześniej, bo tak naprawdę większość mojej szkoły przeżyłem tylko dzięki temu, że miałem brzydkie pismo i nieświadomie używałem Active Recallu. I jakkolwiek jest to dobra metoda na pobudzanie naszego mózgu w samym momencie uczenia się, tak po 2-3 dniach ta wiedza zacznie naturalnie znikać. I dlatego w każde wakacje po mniej więcej miesiącu uświadamiałem sobie, że mimo posiadania najlepszych ocen nic z tej szkoły nie wyniosłem i stoję życiowo w miejscu.
Kilka kabli RJ45.
Takie myślenie pociąga za sobą dość depresyjny nastrój, więc używajcie Spaced Repetition, bo to się Wam zwróci, szczególnie na wyższych stopniach edukacji, gdzie każdego straszy sesja. Kolejną ważną rzeczą jest to, ile tak naprawdę czasu poświęcamy na naukę używając Spaced Repetition, bo o ile w Active Recallu to jest ograniczone do jednej sesji, jest dość prosto to zmierzyć, tak jeżeli rozłożymy naukę w czasie, to nie jest już to takie łatwe. Bottom line, kiedy podejdziecie do tego z głową, cały czas przeznaczony na naukę jest zdecydowanie mniejszy niż jeżeli zdecydujecie się wkuwać całą noc. Pytanie tylko, dlaczego? Ogólnie system nauki w momencie, kiedy używamy powtórek rozłożonych w czasie, wygląda troszkę inaczej. Z takiego powodu, że podchodzimy do tematu z większym luzem. Pokażę to na przykładzie banku słówek do rosyjskiego, z którego ostatnio najwięcej korzystam. Zapoznanie się z nowymi słówkami zaczynam zwykle od słownika, który przeglądam raz, ograniczając pasywne przyswajanie wiedzy do minimum. Większość gierek pomijam, bo są dość nieefektywne w swoich założeniach i przechodzę od razu do aktywnego wpisywania wyrazu z wymowy, przyswajając wiedzę półpasywnie, półaktywnie. Po zrobieniu tego zwykle raz lub dwa przechodzę do ostatniego zadania, czyli mówienia wyświetlanego słowa bez patrzenia na tekst, a potem uzupełniania go, co robię od 2 do 3 razy, bo jest zdecydowanie najefektywniejszym zadaniem ze wszystkich dostępnych. I na tym kończę. Różnica jest taka, że wiedząc o ważności zapominania w procesie uczenia się i świadomości, że wrócę do tego na następny dzień, a następnie 3 dni później i tak dalej, nie stresuję się, że o, minęło 10 minut, a ja już nie pamiętam danego słowa czy cokolwiek.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Wiem, że próbując wygrzebać to słowo z pamięci na następny dzień, najprawdopodobniej zapamiętam je po pierwszym lub drugim powtórzeniu, więc nie wracam już do nauki w ten sam dzień, bo po prostu byłoby to o wiele mniej efektywne i musiałbym na przykład powtórzyć to słowo 5 razy. Mając świadomość, że następna doba też jest nasza i że efektywność każdej powtórki będzie wtedy lepsza, nie jesteśmy po prostu dla siebie zbyt surowi w pierwszy dzień, kiedy naturalnie informacje ulatują z naszej głowy szybciej. Pozwalamy sobie nie pamiętać chwilowo i nie poświęcamy dzięki temu na naukę więcej, niż ma to sens. Każda powtórka odwleczona w czasie daje po prostu lepsze efekty.
Jednak jak pewnie zauważyliście, tylko ode mnie zależy, kiedy powtórzę dany bank słówek z aplikacji i szczerze mówiąc, nie jest to najoptymalniejsze rozwiązanie. Zapisywanie bądź zapamiętanie, który materiał kiedy powinniśmy powtórzyć, jest żmudne i jest po prostu nieopłacalną robotą. Wymaga zrobienia tabeli, bazy danych, whatever, czegoś w tym stylu. Masa logistycznej roboty. Totalnie bez sensu. Na szczęście jest coś, co może nam pomóc. Zwykle do powtórek w ten sposób używam aplikacji Anki, która automatycznie dostosowuje odstępy każdej powtórki po tym, ile trudności nam sprawiła, a do tego jest zupełnie darmowa. Oszczędza to dużo pracy i energii, zachęcam do zapoznania się, link jest w opisie, a ja kiedyś na pewno zrobię o tym programie osobny film. Tym razem wybrałem do zapoznawania się ze słówkami inną aplikację tylko dlatego, że jest tam od razu wgrana wymowa i nie trzeba dbać o nią samemu, a są to na tyle podstawowe słówka, że i tak będę ich używać w codziennych konwersacjach, więc w ten sposób zapamiętam je tak czy siak.
Стиральная машина.
Na przykład z angielskim to już zupełnie inna sprawa, bo śledzenie trudności każdego słówka przy uczeniu się specjalistycznego słownictwa jest rozwiązaniem nie z tej ziemi. Jedną z ostatnich rzeczy, na którą warto się zastanowić, jest to, czy Spaced Repetition może nam się przydać, kiedy już znajdziemy się w sytuacji jutro egzamin. I okazuje się, że tak, że powtórki rozłożone nawet o 2-3 godziny od siebie dają o wiele lepsze efekty niż kiedy spróbujemy nauczyć się wszystkiego naraz. Oczywiście skala efektywności mniejsza, ale zawsze coś. A teraz czas na rzecz, której szczerze nie cierpię, a jest to przedstawienie tej metody w książce Radka Kotarskiego Włam się do mózgu. Muszę bardzo kochać tę książkę, skoro odnoszę się do niej już w drugim filmie, prawda? W filmie o technice Active Recall zwróciłem uwagę na to, że aktywne przywołanie informacji z naszej głowy zostało rozbite na trzy teoretycznie równorzędne sposoby nauki, więc logicznym by było, żeby coś tak potężnego jak Spaced Repetition również miało minimum 3 rozdziały. Sprawdźmy to! Otóż nie. Rozdział jest jeden i do tego nazwany metodą tancerki i nie odwołuje się do niczego, co przypomina Forgetting Curve. Jest to po prostu, cytuję, mądre rozłożenie powtórek w czasie. A mądry Polak po szkodzie. Dlatego dajmy sobie spokój z tą książką i skupmy się na dwóch najbardziej efektywnych technikach uczenia się, czyli na Active Recallu i Spaced Repetition. Łącząc te dwie metody, jesteście w stanie nauczyć się szybciej, efektywniej i zapamiętać na dłużej dowolną część materiału, jaką tylko sobie wymarzycie. Myślę też, że właśnie na Spaced Repetition polega cała idea uczenia się całe życie, bo uczymy się rzeczy krótkoterminowo, rzeczy nowych, ale musimy też pamiętać o tych dawnych, planując interwały nawet w latach. Usłyszałem kiedyś, że poliglotą się nie jest, a stara się nim pozostać. Subtelna różnica, ale myślę, że dobrze oddaje istotę sprawy. To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się film, to sprawdź też inne w temacie efektywnej nauki. Jeżeli dotrwałeś do końca bez oglądania odcinka o Active Recallu, to zdecydowanie polecam go na samym początku. Polecam też film o tworzeniu systemów nauki, bo jest swojego rodzaju podstawą dla całej reszty. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć! Let's get it started. Let's get it started. Yeah.